Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy kolejny wtorek i kolejne nasze spotkanie z cyklu Moc Jednego. I powiem szczerze, że jestem ogromnie ciekawa tego, jakie macie refleksje związane z tym cyklem, jakie macie doświadczenia związane ze stosowaniem złotej zasady. Powiem szczerze, że ja bardzo intensywnie i bardzo dużo w ostatnim czasie o tym myślę i widzę, że w moim przypadku bardzo się to pogłębia, że każda pojedyncza sytuacja mnie zatrzymuje, że pojedynczy człowiek mnie zatrzymuje i ogromnie się z tego cieszę, z tego, że moja świadomość rośnie, moja świadomość się pogłębia. I dzisiaj chciałabym, żebyśmy poszli kroczek dalej i porozmawiali o tym, że moc jednego nie czyni nikogo przegranym ani ofiarą. Nie wiem, czy słyszeliście o zasadzie win-to-win, tak? Wygrana, wygrana. Jest taka filozofia i myślę, że złota zasada jest właśnie filo-, filozofią wygrana, wygrana. I zanim opowiem trochę więcej o tej filozofii, to chciałabym zacząć od historii pożaru pewnej fabryki, która produkowała polar i tkaniny z wełny. Pracowało tam trzy tysiące osób i dla tych osób to był rzeczywiście dramat, dlatego że spłonęło miejsce ich pracy. Każda z tych osób miała swoją rodzinę, ale rodzina dyrektora, która prowadziła już tą fabrykę od trzech pokoleń, bardzo szybko zareagowała w całej tej sytuacji. Od razu podjęli decyzję o odbudowaniu fabryki i ta decyzja nie była zaskakująca dla pracowników, ale kolejna decyzja była bardzo nietypowym gestem, dlatego że dyrektor zapowiedział, że będzie wypłacał pracownikom pensję razem z dodatkami przez cały okres odbudowy. Liderzy z jego branży bardzo krytykowali tą decyzję, ale dyrektor fabryki rzeczywiście tak postanowił i tak zrobił, wydał miliony i kiedy go pytano, dlaczego tak postąpił, to mówił, że on widzi w swoich pracownikach kapitał, nie koszt. Dyrektor oczywiście rozumiał i stosował moc jednego. A jak zareagowali na to pracownicy fabryki? Chciałabym przeczytać to, co powiedział ten dyrektor. To jest cytat z Instytutu Produktywności Organizacji. Dyrektor powiedział coś takiego. Przed pożarem nasza fabryka produkowała sto dwadzieścia tysięcy metrów materiałów tygodniowo. W kilka tygodni po pożarze produkcja skoczyła do dwustu dziesięciu tysięcy metrów.
Nasi ludzie stali się kreatywni. Byli gotowi pracować po dwadzieścia pięć godzin na dobę. Piękna historia. Pracownicy rzeczywiście ogromnie docenili decyzję dyrektora. Oni wyrazili to swoje uznanie, niemal podwajając produkcję, która akurat na czas odbudowy przeniosła się do starych magazynów i tam rzeczywiście pracownicy zwiększyli swoje zaangażowanie w pracę. Historia niezwykła, niezwykła decyzja dyrektora, ale jaki morał z tej historii, bo takie historie nie zdarzają się często. Z pewnością morał jest taki, żeby troszczyć się o innych, czasami niezależnie od kosztów. Niełatwe. Myślę, że dobro wróci do każdej takiej osoby. Nawet jeśli nie wróci od razu, to my i tak powinniśmy postępować właściwie. W tym przypadku dyrektor fabryki stawiał dobro ludzi wyżej niż własne i bardzo mu się to opłaciło. Wygrana, wygrana to jest coś więcej niż tylko modne określenie. Ona dotyczy tego, co dobre, ale też tego, co słuszne. I mam takie pytanie, czy my tworzymy takie środowisko, które sprzyja tej filozofii wygrana, wygrana, w którym nikt nie musi stać na straconej pozycji? To nie jest takie oczywiste. My uwielbiamy rywalizować, uwielbiamy wygrywać, nie cierpimy przegrywać i ta rywalizacja jest w wielu miejscach, tylko niekoniecznie my ją musimy, dajmy na to z boiska, tak, gdzie musi któraś drużyna wygrać, nie, niekoniecznie, nie, niepotrzebnie ją przenosimy na życie. Czy wierzysz, że możliwa jest wygrana obydwu stron, a nie tylko remis? Myślę, że niestety taki scenariusz wygrana-wygrana nie zdarza się zbyt często, dlatego że każdy chce coś ugrać, tak? Każdy chce mieć niższą cenę, a tu jednak mm, i jedna, i druga strona chce zarobić. Ale pewnie można zmaksymalizować ilość takich sytuacji. Jak to zrobić? Myślę, że stosując złotą zasadę. Myślę, że sprawdzając każdą sytuację, czy jest dobra, czy jest słuszna, nie tylko dla nas, ale także dla wszystkich, którzy są w nią zaangażowani. Traktujmy innych z szacunkiem, spójrzmy na sprawę z ich punktu widzenia, a z pewnością stworzymy możliwość wspólnej wygranej. I kończąc, mam jeszcze jedną historię, która jest prawdziwa. Pewien mężczyzna wrócił do domu i powiedział żonie, że właśnie zwolniono go z pracy, pracował w urzędzie celnym i bardzo zaczął się nad sobą użalać. Z kolei żona, ku jego zaskoczeniu, bardzo się ucieszyła. Wręcz tak triumfalnie powiedziała: no nareszcie, teraz będziesz mógł napisać w końcu swoją książkę.
Mężczyzna popatrzył na nią, no przytaknął, ale był bardzo, bardzo zmartwiony, dlatego że no nie wiedział, z czego będą żyli, tak, w tym czasie, kiedy on miałby pisać tą książkę. Na co żona otworzyła szufladę, która była pełna pieniędzy. Wyobraźcie sobie to zaskoczenie mężczyzny. I na to pytanie, skąd ona wzięła tyle pieniędzy, ona powiedziała przepiękne słowa. Powiedziała, że zawsze wiedziała, że on jest geniuszem, że wiedziała, jaki ma talent i że pewnego dnia napisze on książkę i to będzie wielkie dzieło. I dlatego też co tydzień odkładała część pieniędzy, które on jej dawał na utrzymanie. Kwota była wystarczająca na to, żeby mogli spokojnie przeżyć cały rok. Niezwykła historia, kolejna. Dzięki jej wierze w męża i tej przepięknej pewności, że on ma wielki talent, światło dzienne ujrzała jedna z najwspanialszych powieści literatury amerykańskiej, Szkarłatna litera. Um, żona tego autora pomogła mu wygrać. W rezultacie i ona też odniosła zwycięstwo, dlatego że miała u boku męża, który jest szczęśliwy, który jest spełniony. Ona się po prostu przyczyniła do jego sukcesu. Czy to nie jest piękne? Szukać możliwości, wygrana, wygrana. Może nie kupiła sobie jakiejś sukienki, może odłożyła coś, co zaplanowała dla siebie, ale myślę, że ostatecznie to była wygrana, wygrana. Wiadomo, że nie każda utrata pracy tak zaowocuje światowej klasy dziełem literatury, ale ważne jest to, żeby mieć tą perspektywę, że niektóre sytuacje mogą zdawać się nam czasami chwilową przegraną, ale jednak potrzeba pewności i potrzeba wiary, żeby robić słuszne rzeczy, żeby dotrwać do pory żniw, żeby zebrać plon. Czasami trzeba dość długo czekać, by to, co dobre, wykiełkowało i wzrosło, ale wcześniej czy później urośnie. Do tego chciałam nas wszystkich gorąco zachęcić. Do tego, żeby szukać możliwości każdego dnia, w każdej sytuacji, w każdej relacji, do tego, żeby zastosować filozofię wygrana, wygrana. I na koniec chciałabym przeczytać piękny cytat Donalda Lairda. Zawsze pomagaj ludziom umacniać w sobie szacunek do samego siebie. Nabądź i rozwijaj umiejętność sprawiania, żeby inni czuli się ważni.
Nie ma chyba lepszego podarunku niż pomóc komuś, by stał się potrzebny i czerpał z tego satysfakcję. I z tym cytatem i z moją wdzięcznością, z tego powodu, że jesteście ze mną, e, chciałam się pożegnać, życząc miłego wieczoru, ale również życząc mnóstwa historii, w których będziecie widzieć, jak inni rosną, dlatego że wy w nich uwierzyliście, dlatego że niekoniecznie chcieliście wygrać, dlatego że szukaliście możliwości, żeby zastosować filozofię wygrana, wygrana. I to jest jedna z złotych zasad. To jest jedna z możliwości, żeby stosować tą złotą zasadę. Ogromnie Wam dziękuję za dzisiejszą uwagę. Jeszcze raz miłego wieczoru. Napiszcie pod postem, co myślicie o zasadzie wygrana, wygrana. I do zobaczenia w przyszły wtorek. Pozdrawiam ciepło.